Pamiętacie owoce? Każdy najlepszy film ma zawsze drugą część, która jest gorsza. Owoce 2. Owoce 2. A jeszcze chciałem w tym filmie powiedzieć, że dla wszystkich moich widzów, którzy lubią u mnie oglądać Doki Doki i sprawiają mi to przyjemność, ze względu na to, że Doki Doki miało zbyt niskie wyświetlenia, stwierdziłem, że rezygnuję z serii, więc może przejdę kiedyś na live całe Doki Doki, ale nie obiecuję, więc Doki Doki na moim kanale już póki co nie będzie. Do momentu w sumie plus. Załóżmy, że to jest plus. Chciałem dwoma palcami zrobić, ale to mi nie. Plus. Doki Doki Plus. Więc jedzcie owoce, czekajcie na wyjście Doki Doki Plus, czekajcie na wyjście Security Breach, subskrybujcie Zombinga, subskrybujcie Elevena, Wezę, Scotta, bo mam tak Chicken Horse'y odpalone na telewizorze, więc subskrybujcie wszystkich. Na razie, no i cześć.